Jak Unia Europejska traktuje Polskę? Oto cztery przykłady, w których pokażę Ci różnicę. Parlament Europejski wszczął procedurę w sprawie uchylenia immunitetu polskich europosłów, w tym mojego, na wniosek skazanego człowieka prawomocnym wyrokiem na karę bezwzględnego pozbawienia wolności za oszustwo ukrywającego się poza Unią Europejską, bo tu jest poszukiwany listem gończym. A wiecie, co się stało, kiedy Guy Verhofstadt w Parlamencie Europejskim krzyczał o Marszu Niepodległości, że ulicami Warszawy przeszło 60 tysięcy faszystów, neonazistów, zwolenników supremacji białej rasy? Nigdy za to nawet nie przeprosił. Jak wygląda ta słynna unijna solidarność, troska o wspólny rynek w praktyce? Komisja Europejska zaakceptowała 97 programów pomocy publicznej na łączną kwotę 435 miliardów euro. 52% tych środków przypadło Niemcom, 37% Francuzom, a Polakom 1,7%. Komisja Europejska podważa zasadność udzielonej pomocy publicznej trzy razy częściej w przypadku nowych krajów Unii Europejskiej niż w przypadku Niemiec czy Francji. Państwom starej wspólnoty przyznają około dziewięciokrotnie więcej pomocy publicznej, średnio 65 miliardów euro rocznie, niż krajom nowej Unii, 7 miliardów euro. Ktoś ma jeszcze wątpliwości co do tego, czyich interesów pilnuje komisarz von der Leyen? Gdzie są te słynne europejskie wartości, kiedy trzeba reagować wobec Niemców, Francuzów, Belgów? Pamiętacie tę aferę o wycinkę w Puszczy Białostockiej? W związku z ekspansją kornika chroniliśmy nasze największe dobro. Co mówiła wtedy Bruksela? Że to nielegalna sprawa trafiła do TSUE. Krzyczeli, że będziemy płacić karę 100 tysięcy euro dziennie. W tym samym czasie w Niemczech sąd odrzucił wniosek ekologów chcących zakazania wycinki liczącego 12 tysięcy lat bawarskiego lasu Hamburg Forst. I uwaga, żeby zrobić miejsce dla gigantycznej kopalni węgla brunatnego. Sytuację rozładował dopiero sąd administracyjny w Münster, do którego odwołali się ekolodzy. Wycinkę wstrzymano, ale jakoś wtedy Unia siedziała cicho, bo to była wewnętrzna sprawa Niemców, więc ingerować nie można. Niemcy nas tak traktują, bo sami na to im pozwalamy, dając się manipulować ich polskojęzycznym mediom. Przestańmy wreszcie kupować ten kit.